Co gdyby Szwajcaria nie była neutralna? Co gdyby Szwajcaria, moi drodzy, wzięła udział w konflikcie II wojny światowej? O tym przekonamy się w tym materiale. Modyfikacja, którą weźmiemy dzisiaj pod lupę, moi drodzy, to modyfikacja, która nazywa się Helvetia Switzerland Overhaul. I tak wygląda. Niedawno wyszła ta modyfikacja, w sumie na workshop. Nowe drzewko dla Szwajcarii. Za niedługo będziemy mieli swoje za 80 zł. Moi drodzy, przepięknie wygląda to drzewko. Tutaj mamy drogę komunistyczną, którą w tym odcinku nie pójdę. Tutaj mamy też demokratyczny socjalizm. Tutaj mamy, moi drodzy, demokrację. Tutaj mamy autorytaryzm bądź non-aligning, jak to się w choju pięknie nazywa. A tutaj mamy prawicę, że tak powiem. Drogę na prawo. Dajcie znać w sumie w komentarzach, czy zobaczylibyście jakieś inne drogi jeszcze. Na przykład, nie wiem, drogę w prawo albo na przykład drogę w lewo. Lecz dzisiaj skusimy się na demokratyczne podejście. I oczywiście Szwajcaria jest tym krajem, który ma problem z badaniami, więc będę musiał zacząć szybko później badać artylerię i rozpocząć budowę, moi drodzy, fabryk. Ja sobie tutaj rozpocznę, moi drodzy, ulepszanie naszej szwajcarskiej fortecy, a wam przypomnę tylko, że jeżeli materiał wam się podoba, to byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili lajka pod tym materiałem. O, Henry Guisan, ale fajnie. Pamiętajcie też, że na eneba.com możecie tanio kupować gry. Link w opisie. Dobra, tutaj mamy, moi drodzy, event Assassination of Wilhelm Gustloff. No to tutaj mógłbym go ekstradycję mu tutaj strzelić, ale z racji tego, że nie idziemy pana wąsa tego, no to Pardon the Assassin sobie zrobimy i demokracja musi tutaj zwyciężyć. Dobrze, tutaj, moi drodzy, pierwszy cel został zrobiony i pójdziemy sobie tutaj i będziemy starali się utrzymać, moi drodzy, demokratyczne wartości i dołączyć do aliantów oczywiście. Tak jak wspominałem wcześniej, jeżeli chcecie zobaczyć drogę, powiedzmy, komunistyczną bądź faszystowską, to nie wiem, zostawcie lajki pod tym filmem, napiszcie mi to w komentarzu przede wszystkim, że chcielibyście coś takiego zobaczyć w przyszłości na kanale, tak? Tutaj sobie wrzucimy kolejny cel, 3 fabryczki. Jeżeli ktoś z was pamięta mój ostatni odcinek o super template'cie i o Polsce na dwa fronty, były takie epizody na kanale, będziemy właśnie dążyli do zrobienia takiego template'u, moi drodzy. Jeszcze oczywiście tutaj mamy drzewko, moi drodzy, przemysłowe z różnymi bonusami. Szukać w Alpach na przykład surowców. Mamy też, możesz zobaczyć bunkry, tylko że to trzeba mieć odpowiedni war support, żeby to budować. A wy w sumie bez oszukiwania, naprawdę nie przewijajcie. Jak myślicie, uda mi się zrobić szwajcarski Endsieg i się wybronić? Napiszcie w komentarzu. Żeby zrobić The Coming Storm, czyli jeden z ważniejszych celów, musi być 29% napięcia światowego. I trochę muszę poczekać, a tutaj mogę sobie zbudować trochę cywilik, militarek i dostać duchy narodowe na gucy, więc oczywiście wykorzystam to jak najszybciej. Zobaczcie, gościu, który daje bonusy do budowy landfortów plus 20%. Tutaj mam jeszcze boosty do robienia fortów, 30%. To ja forty dziesiątki to powinienem w Szwajcarii zrobić w sekundę dosłownie, nie? Świetnie, tu są tak dobre duchy narodowe, że nie mogę tego dosłownie nie zrobić. Ale musimy teraz pójść, moi drodzy, w to, w Labor Peace, ponieważ zaczynamy produkować coraz więcej tutaj przedmiotów i brakuje nam coraz więcej surowców i musimy jak najszybciej poszukać sobie tutaj, zobaczcie, aluminium, stali, wolframu i tak dalej, nie? To jest w ogóle ciekawa droga i chciałbym coś takiego widzieć w grach Paradoxów, DLC-kach Paradoxów więcej. Offensive strategia daje ci Superior Firepower, tutaj masz Grand Battle Plan i masz wybór pomiędzy tym. To mi się właśnie bardzo podoba. O, nareszcie posiadamy siłę polityczną i jakieś command pointy, więc wybierzemy sobie gościa, który daje Naprawdę najwięcej armii expa, bo tego potrzebuję. Wszyscy dają 9, no to dawaj gościa od arty. Jak nam się zrobił ten cel, to zamiast polecieć za fabrykami na tempo przed siebie, polecimy po surowce, bo oj, coś czuję, że może być bardzo słabo tutaj. I to mi się bardzo podoba, moi drodzy. Nie mogę od razu zrobić celu prepare reserves i tak dalej, i surowców, i w ogóle ruszamy na wojnę, wow, tylko muszę mieć odpowiedni poziom war supporta bądź napięcia na świecie. To mi się mega podoba tutaj w tej grze, nie? Tu mamy też system frakcyjny, kto u nas w rządzie rządzi i kto do czego, na przykład the communists are not participating in our coalition, tak, i tak dalej. Tutaj mam war support, który mogę wrzucić dopiero za jakiś czas. Może malutka dygresja podczas nagrywania tego filmu. Trochę nudzi mi się granie pod doktrynę Superior Firepower i robienie w kółko tego samego. Artyleria, o, tutaj Superior Firepower, prawo, prawo. Serio, zastanawiam się, czy nie zacząć eksperymentować z jakimś Grand Battle Planem albo z Mass Assaultem, kurde, bo tak. Ja rozumiem jeszcze Szwajcarię, ale granie na wszystkim na Superior Firepower albo na Niemcach ciągle pod jedną doktrynę to jest takie, wiecie, o co chodzi, nie? Pierwsza Fortress Szwajcaria, już budowy zaczynają powoli być rozpoczęte. O Boże, mokry sen każdego Szwajcaria został spełniony po prostu. Early Mobilization, Jezus. Nareszcie War Support trochę podskoczył. No i wiecie co, powiem tak, jakby mamy być Fortress Szwajcarią, to tu trzeba zacząć bunkry budować, a robi się dosyć nieciekawie i bunkierki się robią bardzo powoli. Add Air and Aircraft Defense System, which grants static anti-air damage factor, static anti-air hit chance factor. Boże, my będziemy fortecą nie do zdobycia. Nie mogę ruszyć tego duchu narodowego, więc muszę iść tutaj. I to jest problem Szwajcarii. Zero manpowera. Nie mogę nawet dorekrutować dywizji, moi drodzy, do mojej fortecy, nie? Wow. Jestem dzbanem. Powinienem zrobić to już na początku gry. Zobaczcie, tu są cele na war support. Ofensywna strategia czy defensywna? Wiecie co? Pójdę w ofensywną. Pójdziemy w ten przeklęty superior firepower. Niech będzie. Dałem ciała po całości, to trzeba się, moi drodzy, mobilizować jak najszybciej teraz, nie? I zrobiłem teraz, wybadałem Engineer dwójkę kompanię. Teraz raszuję artylerię i mogę zrobić, moi drodzy, nie mogę zrobić flame tanka. A no tak, Boże kochany, nie jestem człowiekiem specjalnym. No i teraz się zastanawiam, co się będzie bardziej opłacać. Weekly War Support, czy dostać od razu 30 War Supporta procent? To by skoczyło wtedy na 50. Mógłbym zacząć to robić, oczywiście, ale mogę zrobić też The Coming Storm. Ty, to wrzucamy The Coming Storm na początku. Partial Mobilization, dziękuję bardzo. I teraz muszę raszować te cele, ale wiecie co? Przed tym jak najszybciej wrzucam to. Curb Pacifism. Ja sobie wrzucę tutaj, moi drodzy, Improver Working Condition, żeby mi stabilność podrosła, bo stracę 20 stabilności, ale mam tutaj też, pamiętajcie, że mogę tego gościa wymienić od Political Power na byczka od stabilności plus 5, więc też to zrobię. O Jezus, nareszcie. Bierzemy najgorszy czołg, dodajemy mu flame'a, dodajemy mu engine do ósemki, podobno tak się robi flame tanki. Zmieniamy to na czołg flame. Pyk, rozpoczynamy produkcję. Robię już guny trójki, więc będzie ok.
Wrzucamy tutaj trzy fabryki po prostu z tych broni. Tylko problem w manpowerze, no ja nie mam manpowera, to jest taki problem tutaj. Ja potrzebuję manpowera. Aha, moi drodzy, robi się problem, bo ja nie będę w stanie tego zrobić. I tego, i tego, i tego. Bo tu musiałbym mieć cel defensive neutrality, czyli musiałbym pójść w defensywną neutralność, czyli to jest tutaj. I musiałbym stay neutral, a ja tego nie chcę zrobić, ja idę w demokrację. Chcę dołączyć do aliantów, tak? Problem ze Szwajcarią jest teraz taki, że ja bym tu wystawił armię, która w pół roku podbiłaby całe Niemcy, ale nie mogę tego zrobić, no bo nie mam manpowera i nie mogę zmienić praw. O mój Boże, mam to, widzowie. Jest cel Geiste, Lander, bla bla bla, nie umiem tego przeczytać. War Support Recruitable Population 2%. Jeszcze tutaj mam Create Pro Helvetica i tak dalej, to no effect, ale tu będą manpowery ogólnie, znalazłem to. I Side with the Allies, to będę musiał zrobić, moi drodzy, czyli Join Faction, nie? Niestety Polska zostanie zajęta i no mi potrzebny jest manpower, bo ja mam takie wojsko teraz, mogę zrobić armię naprawdę. Boże, naprawdę jestem dzisiaj jakiś poszczelony, widzowie. Mogę to zrobić, tylko musiałem czekać na World Tension. Jezus Maria, naprawdę, ja nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje. Aha, bo Niemcy już Belgię i Holandię robią. No to, moi drodzy, ja się szykowałem na dołączenie do aliantów przed upadkiem Francji. Ja chyba nawet nie zdążę i Niemcy szybciej Francję podbiją. Ja pierdzielę, no nie spodziewałem się takiego rozwiązania. Uch, niestety, nie mam manpowera, nie dałem rady dobudować bunkrów, dopiero zrobiłem ten cel i muszę teraz przyspieszyć. Tu są ósemka, dziewiątka, tu jest to, tu jest 8, tutaj 8, tutaj 5, 7, tutaj w ogóle nie zrobiłem bunkrów, tutaj muszę powiększyć po 2. Oj, moi drodzy, modlę się, żeby to wyszło jakimś cudem, wiecie? Naprawdę, mam 20 tysięcy manpowera z tego celu i jest, powiem wam szczerze, bardzo źle aktualnie, no, bardzo. Nawet nie zdążyłem zrobić celu, żeby dołączyć do aliantów, a Niemcy już skapitulowały. Przepraszam bardzo, Francja, nie? Zrobił nam się cel. Side with the Allies, together for victory and democracy shall prevail, tak? Demokracja zwycięży w Europie. Dobra, robimy wielki test. Dołączymy do wojny. Takie mam poziom fortyfikacji. Jak coś, to sobie zrobiłem save'a. Taki jest poziom fortyfikacji. Usuwamy linię, moi drodzy. Jesteśmy w stanie wojny ze wszystkimi. Robimy plan, ustawiamy plan i zobaczymy, co się tu wydarzy. Teraz mogę wreszcie przejść na War Eco, ale mogę przejść na Extensive Conscription, a to powinno mi dać już jakikolwiek manpower. Zobaczymy, czy to odda. W międzyczasie cały czas budujemy bunkry i staramy się to zapełnić. Moje dywizje górskie jeszcze też nie są w pełni wyposażone, no jest naprawdę ciężko. Ty, ale powiem ci, że ani Niemcy, ani Włosi mnie nie atakują, bo tu... Ale to jest idealny teren do obrony, chłopie. Tu nie dość, że bunkry, to jeszcze masz góry wszędzie praktycznie. No jesteśmy, tutaj są lasy, ale z fortyfikacjami no nie ma opcji, że oni mi tu coś zrobią. Mi się wydaje. Jeżeli bot nie zrobi desantu spadochronowego na mnie, to wydaje mi się, że będą zaorani, nie? Ale to tylko takie moje przemyślenia. Ło, 22 tysiące manpowera, moi drodzy, nie widziałem tyle od początku rozgrywki, wyobrażacie to sobie? Jezus, zobaczcie, jaka forteca, nie? Wszędzie dziewiątki. A gdzie nie mogę zrobić, gdzie mogę zrobić dychy, to jak najszybciej robimy dychy na granicy z Niemcami. Ty, Niemcy to w ogóle mnie nie atakują, nie? Pomimo bombardowań licznych, to Niemcy ani razu nie rozpoczęli ofensywy. Mi szkoda z drugiej strony manpowera do ataku tak naprawdę, bo to są rzeki, wszystko i Niemcy mają 6000 soft ataku, no bo to Niemcy w choju.
Wiecie, o co chodzi? No patolka totalna, ale okej, zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Ups, Niemcy zaczęli przysyłać działa kolejowe na moją granicę. Nie wiem, czy to dobry znak, czy słaby, że albo mnie na tyle szanują, że przysyłają działa, albo na tyle mnie zamierzają zniszczyć zaraz. My staramy się dorobić dyczki na granicach, no to będzie piekło, nie? Jak już Niemcy wejdą, to to już będzie piekło na naszym terytorium. Lekki trening mojej armii na granicy oczywiście z Niemcami. Musimy sobie potrenować wojsko, żeby, prawda, tutaj doszli do fulla. Mam nadzieję, że chłopaki sobie dadzą radę. POW, jesteś niemieckim żołnierzem na froncie, patrzysz, co się dzieje, a twój przeciwnik zaczyna robić pompki i pajacyki przed tobą. Przed główną ofensywą, koloryzowane. Uwaga, pierwsza ofensywa szwajcarskiej armii. Moi drodzy, czy Szwajcaria zdobędzie terytorium? Pierwsze swoje? Tak jest! Mamy to, moi drodzy. Pięknie. Francuska <laughs> ziemia odbita. Dokładnie, ale pięknie Niemcy atakują. <laughs> Ja pierdzielę, pięknie. Niemcy zero breakthrough, wiesz, o co chodzi, atakują mi trzy dywizje. Panowie, czy to Szwajcaria rusza z kontrofensywą? Tak, to my, moi drodzy, witam bardzo gorąco. Zdobywamy kolejne terytorium i kolejna rzeka zajęta. Fortress France, moi drodzy. Boże, kocham to, gdy wróg cię atakuje, a ty masz klocka defa 80 harda i 500 softa. Jezus, to jest tak przepiękne uczucie, gdy oni to robią. Naprawdę, że to jest... Boże, nie miałem odkrytego tego duchu narodowego, ale to mi da dodatkowe 2% populacji i Division Defense on Core Territory, to już będzie koniec Niemiec. Oj, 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 tutaj się może podziać coś nieciekawego. I patrzcie, Niemcy mnie atakują na tier 3 bunkry praktycznie. Klocek defa, 300 softa, Niemcy nie mają breakthrough. Tu się pewnie przebiją jak najprędzej, nie? Tutaj im się uda, moi drodzy. Jedna prowincja, którą zajmą i teraz wejdą mi na bunkier poziomu 10, bo jestem nowem, dosłownie, debilem i kretynem. Im na to pozwolę. Ja pierdzielę, dawaj, gościu, blokuj. Proszę tutaj wesprzeć. Jest! Jezus, co jest? Wypalili mnie z bunkru dziesiątki. Tutaj jest bunkier. Nie, tu nie było bunkra dziesiątki, co jest? Ej, aha, bo to było francuskie terytoria. Jezus, dobra, Andrzejku, błagam, rozstaw się tak, jak masz się rozstawić, okej? Jasny gwint, co ja gadam w ogóle, co ja robię, nie? Tutaj widzę typowo szwajcarski gameplay, moi drodzy, czyli... No i okej, Francja Vichy, moi drodzy, dołączyła. Rozpoczęła się operacja Barbarossa i zastanawiające jest to, że Niemcy potrafią mieć więcej dywizji u mnie na kratce chyba niż u Sowieta. Ej, ja już tego AI komputerowego nie rozumiem. Walczą w Afryce, tutaj jakieś kontrowersywy. Wysyłają miliony dywizji na granicę. No naprawdę mogliby mieć po jednej, nie? To by nie zmieniło być dużo. I rozpoczynają Barbarossę, którą przegrywają i wygrywają w Rumunii, a przegrywają w Polsce, tutaj na terenach polskich. To jest, wiecie co? Staram się wprowadzić ofensywę dosłownie w ten sam sposób, na te same prowincje, atakując je tym samym skutkiem. To mogę jedynie atakować w tym momencie i doszedłem do wniosku, że piechota górska tutaj jest useless, więc dołączę ją po prostu do normalnej armii i tyle. Zamienię to i dołączę do normalnego wojska, bo to nie ma sensu się bawić w jakąś piechotę górską. Aha! Sowieci wypowiedzieli wojnę Iranowi, nie? Stary, nie wiem dlaczego. Okej, nie?
Okej. O Boże, wylądowali na południu. Kurde, jakby się tak z nimi złączyć jakimś cudem. Ale nie wiem, czy ja będę w stanie pusznąć Niemców, którzy są okopani tu od początku wojny. Uuu, tu jest jedna dywizja, może warto wyjść z Zurichu. Panowie, przez rzeczkę byście jednej dywizji nie pusznęli? No panowie, no panowie, jedna dywizja tylko. Pierwsze zdobyczne niemieckie terytorium, moi drodzy, mamy to. Jest, idą bohaterscy Francuzi, moi drodzy, jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało, to nadchodzą. Nadchodzą wyzwolić Europę, że tak powiem. Może byśmy się z wami złączyli, ale Niemcy mają 5 dywizji na mojej kratce, a tutaj po jednej, nie? To jest najśmieszniejsze. Niemcy trzymają na mojej granicy po 5-6 dywizji, czołgi, wiesz, lotnictwo, wszystko, a u siebie nie trzymają praktycznie nic. No i jest przerąbane, moi drodzy, bo coś czuję, że nas Niemcy zaczną czyścić. Wycofajmy się stąd. Chłopaki, wy tu musicie zrobić defense of the storm dosłownie. Niestety tą Szwajcarią za daleko wyjść nie będę w stanie, ale Niemcy nam nie puszczają plan, czaisz? No to jest już dobry znak, bardzo dobry. Replay z rozgrywki, znowu wychodzimy przed Zurich i będziemy się starali coś tu zająć. O, tym razem może więcej wojska będzie. O Jezus! Ale Niemcy rypnęły. Cztery dywizje bohaterskie stoją w górach. Czekaj, zaraz spróbujemy je odbić, nie? Tutaj weź posiłki skontruj, tu weź zaatakuj. Czekaj, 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 czekaj. Ty, czy to wy... Nie, szybciej wybili mi wojsko. Kurde, nie zauważyłem, no. Chłopaki, rozejdźcie się, bo tu trzeba defensywę zrobić. La defensa, bo będzie inaczej ogromny problem. No, ale jestem dumny, że jako Szwajcaria wytrzymuje tyle jednostek na granicy Niemiec ze sobą. Niemcy nie mają wojska w Barbarossie i Niemcy nie mają wojska, żeby odbić D-Day, nie? To jest moja rola. To jest właśnie moja rola. Niby, moi drodzy, taki Endsieg, ale no nie mogę nic zrobić, bo praktycznie stoję, bo nie mam manpowera i to jest takie, wiecie, mega mnie to irytuje, nie? Jest, moi drodzy, 43 rok, a ja tak naprawdę nie mogę rozwinąć żadnej ofensywy, bo jestem na scraping the barrel prawie i nic nie mogę zrobić, nie? Ty, poczekaj, poczekaj, bo tutaj zacząłem ofensywę for fun, a widzę, że ta ofensywa for fun to tutaj chyba mi przyniesie sukces, więc zróbmy tak. Ty, weszli, udało się. Dobra, zajęliśmy jedną część linii Maginota. Czekaj, 10-poziomowy bunkier. A my dalej kłujemy, kłujemy jak te małe dwarfy w kopalni, nie? Ty, powiem wam, ofensywa idzie coraz lepiej, dopóki Niemcy nie uderzą. Fall of Rome był, więc za niedługo prawdopodobnie się połączymy z moimi kolegami. Tutaj przez rzekę tego przebić raczej to nawet nie będzie opcji. No i właśnie to jest to, co mnie irytuje. Te szarże praktycznie i niemieckie ataki. Zobaczcie, jakie mam mocne dywizje. No, oni mnie to atakują, no i tu mnie przepchną z powietrzem, tak? Tu mnie znowu atakują, widzisz, dwie dywizje do trzech i jeszcze mają pewnie połowę Luftwaffe. A nie, nie mają dominacji, ale no powinienem to bardziej utrzymywać. Nie wiem, czemu te dywizje się cofają. Mamy plan, mamy wszystko. Tutaj, ale będę rył dalej, ryję do południa, nie? Ryję do południa, może mi się uda wyryć praktycznie drogę. O, świetnie, wyryta. Ty, tu są dwie dywizje Wolnej Francji. A Wolna Francja tu dywizję wystawiła na swoich terytoriach na Maginocie. Dobra, kozacką. Kolejne małe zwycięstwo małej, bo walecznej szwajcarskiej armii. Mamy kolejną prowincję w górach. Naprawdę nie sądziłem, że będę się cieszył kiedykolwiek w Hearts of Iron, że będę zdobywał jedną prowincję górską. Może tutaj Turcja dołączyła aż do aliantów z wrażenia z tego, co widzę. Może, może. Wielka bohaterska Szwajcaria. Tak! Boże kochany, wielka bohaterska Szwajcaria, moi drodzy. Wielka bohaterska, najlepsza na świecie Szwajcaria. Mamy to. Boże, zaraz się popłaczę ze szczęścia.
Włochy kapitulują! Włochy kapitulują. Mamy to, moi drodzy, rozlew aliantów praktycznie na linii Maginota, na wszystkim. Ojejku, ale zmadowani Niemcy atakują, ty. Oni naprawdę chyba chcą zdobyć tę prowincję, ale to będzie attrition teraz przez aliantów, ale powiem tak, chłopaki, wchodźcie, macie zielone niebo. Szwajcaria otwiera wam drogę po prostu do zwycięstwa, nie? Kolejne małe zwycięstwo, tylko po to, żeby popchnąć wojnę dalej. Jeżeli uda mi się zdobyć tę prowincję wszystkimi moimi siłami, które wysłałem do walki, to wtedy to zostaje odcięte i prawdopodobnie wygramy. Tak jest! Boże, udało się. Najgorsze jest to, że nie mogę puścić planu, bo mam 20 tysięcy manpowera, wiecie, zero ropy. No i moi drodzy, kolejne przecięcie tutaj na froncie. Zobaczcie, my nie wygraliśmy wojny, robiąc coś takiego wielkiego na froncie, osiągając wielkie zwycięstwa jakieś i tak dalej. My wygraliśmy tą wojnę, robiąc dwa przecięcia dosłownie. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Idzie wsparcie. No i teraz już kompletnie zajęte. To musi być. Witam bardzo gorąco. Ale im zrobiliśmy przejście teraz. Oj, oj, oj. Super sprawa. Tu by się przydało zrobić przecięcie, ale nie ma już czym. Ty, tu możesz iść do przodu w sumie. Nie, no dobrze jest, wspaniale jest. Zobaczcie, tutaj jeszcze odcięliśmy parę dywizji niemieckich. Wiem, że to niedużo i wiem, że będziecie się śmiać, ale straty to straty, tak? O, tutaj kolejne małe przecięcie robimy. Zobacz, ale tu znowu będzie 3-5 dywizji mniej niemieckich. To już zawsze jest coś. To są takie małe zwycięstwa, dzięki którym mi się wydaje będziemy w stanie zdobyć. Zobaczcie, tutaj zajęliśmy teraz punkt zaopatrzeniowy w Lyonie, żeby polepszyć po prostu zaopatrzenie dla naszych jednostek. Piękna sprawa. I ci zostali odcięci całkowicie. No to panowie, no. Jednostki okrążone teraz w Hoju to nie mają prawa bytu w ogóle. Wiem, że to, co teraz zrobię, będzie mega nobskie. Nie mam już nawet co badać. Bomby atomowe mogę jedynie. Naprawdę, ja już nie mam badań do zrobienia w Hoju. To będzie teraz mega nobskie, ale wyprowadzam wszystkie swoje dywizje ze Szwajcarii. Dosłownie, ufam AI tym razem i przeprowadzam je na główny front, bo wiecie co? Wydaje mi się, że na głównym froncie to my naprawdę Niemców zmiażdżymy, nie? Tak, to jest taki prank, ale nie po prostu telewizora nie musisz korygować, tak? Czy jak tam się to mówi. Zobacz, no to jest wejście dosłownie, no szwajcarskie wojsko elitarne, chłopie. Forces of Neutrality. Niemcy myślą, że coś mogą, a ja im powiem, a panowie, oni nic nie mogą, no. Tak naprawdę, oni nic nie mogą, no. Teraz leci wielka szwajcarska armia, tutaj leci wielki push z moich terenów, z tego co widzę, no chyba że mnie skapitulują Niemcy wcześniej. Wielka Szwajcaria zdobywa środek terytorium. No i to już, moi drodzy, będzie nudne i mozolne wykańczanie Niemiec. Przebitka z jednej, dwóch prowincji, stop, jedna, dwie prowincje i tak w kółko, ale to nie będę was tym nawet zanudzał, nie? To już widzę, bohaterskie AI dobija resztki okrążonych Niemców, a my tak, musiałem usunąć jedną armię i zrobić z tego 24 jedną, w sensie dywizję. Ledwo atakujemy przed siebie, mamy czerwone wszędzie, to jest naprawdę Manpower Reinforcement is not possible, więc no powiem wam szczerze, niezła zabawa. No i tak to wygląda. Atakujemy, puszujemy, no i to trzeba czekać do kapitulacji Niemiec, nie? Jedno w tej piekielnej grze się nie zmienia, nie? Ruscy mogą przegrywać każdy front, ale zawsze zrobią dobry desant na Gdańsk, nie? To jest niewyobrażalne po prostu. Mistrzostwo świata, no. Powoli do Wiednia i Bratysławy. Powoli, powoli, ale idziemy. Wiem, że to jest tak rakotwórcze, ale naprawdę, no, muszę w ten sposób. Jezus, jestem prowincją od Wiednia i teraz co robić? Dwie dywizje wyślę na Wiedeń, a trzy na północ od Wiednia. Jezus, czy to wejdzie? To wątpię, że tu wyjdzie, bo tutaj nie będzie blokady tych dywizji. Właśnie o tym mówię, właśnie o tym mówię, moi drodzy. Chyba będzie cringe. Czy dam radę wejść do Wiednia? Jezus Maria, w ostatniej chwili przyszli. Tak? I co, kapitulacja? Tak!
Boże kochany. Ty, a mógłbym coś dostać z wojny chociaż? O, dziękuję, bo walczyłem o to bardzo mocno. A Franken też? O, i mógłbym to dostać? O, już tego nie mogę. A czy Hessen mogę dostać? O, dziękuję. A czy to mogę dostać? Oj, oj, oj. Dajcie coś punktów. Dziękuję. O, no i super, ale piękna konferencja pokojowa. Wyobrażacie sobie? Ty, ja z Wielką Polską punkty pasuję. Świetnie. Ty, to może Wielkiej Polsce oddamy Królewiec i właśnie te, bo reszty nie mogę. Okej, daję Don. I co? I mamy wielkie Szwajcarię teraz? A, mamy Wielką Szwajcarię, chłopie. Zobacz, zobacz jaki olbrzym. Zobacz jaki wielkolud, chłopie. To jest coś, nie? To jest Wielka Szwajcaria. 300 tysięcy manpowera, bomby atomowe zaraz będą zrobione, praktycznie i wybadane. Robimy też reaktory nuklearne u siebie w Szwajcarii. Wreszcie mam okupowane jakieś terytoria kozacką. I jakbym chciał, to tak naprawdę w tym drzewku jest teraz cel jeszcze, żeby zniszczyć komunizm i wypowiedzieć wojnę Związkowi Radzieckiemu i tak dalej. Ale nie wiem, czy to się opłaca, bo Związek Radziecki to byśmy raczej zrównali z ziemią. Nie, no dobra, powiem tak. Nie, no nie wierzę, to jest nienormalne. Oni zrobili konferencję pokojową, gdzie wyzwolili Adiego. Oni wyzwolili Adiego we frakcji z Bułgarią i Adi robi cel na Polskę. No to jest <laughs> nienormalne po prostu. I jeszcze stworzyli te Niemcy, a to nie powinno być sowieckie teraz, bo ja już tego nie rozumiem totalnie. Już mi psycha dosłownie eksplodowała. Tak czy inaczej, jeżeli odcinek wam się podobał, pamiętajcie, żeby zostawić lajka. Jeżeli mnie nie subskrybujesz, to zapraszam. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej kontentu z Hearts of Iron 4, to zobacz ten film. Kliknij, kliknij, zobacz, warto obejrzeć.
But now I found a better way to get me through the day.